Witam Was ponownie na kanale megadyskont kropka p l. W tym odcinku chcę zaprezentować już kolejną postać z My Little Pony, a będzie to Rainbow Dash. Jest to duży kucyk od firmy Hasbro. W zestawie oprócz Rainbow Dash mamy trzy pary kolczyków. Są to zielone, fioletowe i czerwone. Każdy z tych kolczyków, każda para z tych kolczyków ma inny, e, inną figurę. No ale teraz zobaczmy może samą Rainbow Dash, która ma e, jasno niebieską e, sierść. Ma oczywiście piękną, bujną grzywę w tęczowych kolorach. Zobaczcie, jest ona zakręcana, jest jej bardzo dużo. No i troszeczkę mniejszy ogonek w kolorach niebieskim i fioletowym, czyli łącznie z tą grzywą y, wszystkie te kolory y, tworzą kolory tęczy. Oczywiście Rainbow Dash ma również skrzydełka, tym razem postawione do góry i tak już one zostaną. Jej oczka są fioletowe, a w, koło źrenic widzimy białe, malutkie gwiazdeczki. I jak dobrze wiecie, Rainbow Dash ma oczywiście na jednej z nóżek, z kopytek swój symbol, znak rozpoznawczy, czyli chmurkę z błyskawicami. No i w tym zestawie również tego nie zabrakło. Poza tym ubrana jest w żółtą bluzeczkę, która jest zapinana. Możecie ją oczywiście zdjąć. Jest pikowana i bardzo fajnie pasuje do spódniczki koloru różowego z niebieskim paskiem i również ta spódniczka jest pikowana, ale jest dodatkowo falowana i taka rozkloszowana, więc bardzo ładnie to wygląda. Jak nie trudno zauważyć, Rainbow Dash ma na sobie rolki, ale jeszcze zanim o nich opowiem, to na tych rolkach widzimy takie kolorowe, ściągane skarpety. Oczywiście możemy je zdjąć, ale no po co to robić? Ładnie to wygląda, jest to bardzo modne, pasuje do stroju. I w tym momencie Rainbow Dash ma je założone na przemian, czyli różowa, zielona i zielona, różowa. I teraz może coś o tych rolkach. Rolki są niebieskie, sznurowane i mają czerwone i żółte y, takie kółeczka. Oczywiście możemy je zdjąć później, jak znudzi Wam się y, jeżdżenie na tych rolkach z zabawką, no to y, Rainbow Dash może sobie po prostu pochodzić bez nich. To teraz zobaczmy, jak jeździ ona na rolkach.
W tym wydaniu kucyk jest dość duży i ma na sobie bardzo mnóstwo ładnych, kolorowych, modnych akcesoriów, ale to nie wszystko, bo tak jak wspomniałam, mamy jeszcze kolczyki, które łatwo zamontować na uszkach. Możecie oczywiście je zakładać na dwoje uszu, na jedno, tego samego koloru lub innego. Ale można jej wpiąć jeszcze więcej, czyli na przykład dwa kolczyki w jedno ucho, albo nawet trzy. W ten sposób bardzo nowocześnie i tak czadersko wygląda Rainbow Dash. I to już koniec tej recenzji. Zapraszam do oglądania innych moich recenzji o modnych kucykach My Little Pony.